Cześć wszystkim, witam Was w nowym filmie i dzisiaj zapraszam na zakupy do Action. Zatem zacznijmy od mojej wizyty w sklepie. Czas na zakupy Waszych polecajek. Słuchajcie, dostałam od Was polecenia na flamastry i markery i one rzeczywiście są i kosztują 4,50, także mega, mega sztos. Są tutaj też takie flamastry, które kosztują 21 i jest ich całe mnóstwo. No jest tego sporo, ale mi to jest niepotrzebne, więc nie będę tego brać. Leciała też nowa świeczka, jest jakaś nowa, której nie widziałam i też polecaliście, także tego w poleceniach nie było, ale jeżeli ktoś ma młodsze rodzeństwo albo ogólnie potrzebuje takich kubków piknikowych, to są i kosztują 14 zł. To mnie tak kusi, ale jak na ceny z Action to jest naprawdę drogie, bo to jest błyszczyk do ust i jest trochę niepraktyczny, więc nie będę go brać. Witam Was już w domu. Moje zakupy skończyły się tylko w Action. Wy o tym wiecie, ale ja wcześniej idąc do Action myślałam, że pójdę też do Deals i kupię tutaj i tutaj. Ale w Action zrobiłam tak duże zakupy, że stwierdziłam, że to nie ma sensu i ja po prostu już siebie tam nie wpuszczam. W Action zapłaciłam 290 zł i jest to chyba mój jakiś rekordowy wynik, a ja w ogóle myślałam, że ja dzisiaj mega mało rzeczy kupię, bo niczego nie potrzebuję. Ja też jestem dobrą duszyczką, która dużo rzeczy rozdaje. <laughs> Na przykład w prezentach. Także jeżeli czegoś stąd nie zwrócę, to pewnie rozdam. Najprawdopodobniej to rozdam. Mówiąc, że zrobiłam duże zakupy, to serio zrobiłam duże zakupy. I na szczęście pan dał mi paragon. Na samym końcu. Bo ja wtedy rozmawiałam przez telefon z kurierem DPD, który mnie bardzo zawiódł. I byłam troszeczkę poirytowana sytuacją, która zaistniała, więc tutaj na telefonie, tutaj się rzeczy kasowały. Byłam jak trrr i pan mi dał paragon na całe szczęście, więc mam go, będę znała ceny i będę mogła zwrócić rzeczy, jeżeli nie będę chciała ich zostawić. Okej, przejdźmy sobie do pierwszej rzeczy, do pierwszych rzeczy. Jest to zestaw ściereczek kuchennych i też chcę Wam przypomnieć, że to Wy polecaliście mi te produkty na moim Instagramie. Zapraszam Was serdecznie, ponieważ ci, którzy obserwują, to wiedzą, że ja odpisuję, że ja tam z Wami jestem, aktywna, dostępna i właśnie doradzacie mi w zakupach. Pierwsza polecajka to były ręczniki kuchenne za 23,99. Jak na Action to dużo. Myślałam, że one kosztują mniej jakoś jak tam byłam. No ale okej, one mi się akurat przydadzą. Czy wy widzicie ten piękny, zielony kolor? <laughs> Jeżeli jeszcze nie wiecie, to jestem fanką tego koloru i serio to jest mój ulubiony kolor, właśnie taki pistacjowy. Ręczniczki Spoko, w ogóle jakie one są duże. Wow, nie wiem, czy aż trochę nie za duże. 75% bawełna, 25% poliester. Poliester przedłuża trwałość bawełny, więc mam nadzieję, że będą ze mną długo. Polecanko, to akurat fajny produkt. Mamy też tutaj w zestawie ręczniczek, oprócz ściereczki. Fajnie. W Waszych poleceniach był również koc i słuchajcie, ten koc ma 150 na 200 cm. Myślę, że jest całkiem spory i on kosztował 32,95. To jest bardzo mało, jak na koc. Bardzo mało, a jest mega, mega, mega mięciutki, serio. Nie wiem, czy da się, żeby ten koc był miększy, jeszcze bardziej od tego. I mogę Wam powiedzieć, że ja koce z Action również bardzo polecam, ponieważ mam w swoim salonie piękny koc w gwiazdki, właśnie, który jest z Action i ja ten koc uwielbiam. Naprawdę. Prałam go, wszystko jest z nim ok, jest mięciusieńki i jest przepiękny. Także jeżeli szukacie koca, no to myślę, że jak najbardziej do Action warto jest się wybrać, bo naprawdę te koce dają radę i mają super ceny. Tutaj zadbałam o swoje wewnętrzne dziecko, aby zakupić sobie kredki. To zdanie nie miało sensu. Zakupiłam sobie kredki, ponieważ bardzo lubię malować, kolorować i to jest takie moje zajęcie, które mnie rzeczywiście odpręża i czasami z Kacprem właśnie siedzimy i sobie coś rysujemy, malujemy. Ja jestem taka, że jak ja coś maluję albo rysuję, na przykład rysuję jakąś rzecz i mi to nie wychodzi i to nie jest ładne, to już mi się odechciewa. Jestem też taką właśnie estetką, więc to, co ja robię, to po prostu no, musi być dla mnie ładne dla oka. Więc ostatnio oddaję się po prostu abstrakcji. Te kredki przyciągnęły moją uwagę, także niekoniecznie jest to z Waszych poleceń, ponieważ są to kredki akwarelowe. Zapłaciłam za nie 11,69, to jest bardzo mało. Zobaczymy, jak będzie z ich jakością. Mam nadzieję, że te kredki będą miększe, będą takie bardziej jak takie ołówki, które są miękkie. W sumie chyba nigdy nie miałam kredek akwarelowych. Mam też tutaj w tym zestawie pędzelek. Nie no, super to jest w ogóle. Tutaj mam właśnie tą końcówkę pędzelkową, a tutaj jest zupełnie pusty, żeby można było tutaj nalać wody. No mega, serio, jestem bardzo ciekawa, jak te kredki będą się sprawdzać. Jest tutaj dużo kolorów i właśnie na tym mi zależało. Także no fajnie. No i patrzcie jeszcze, jakie mam pudełeczko. Z 12 zł niecałe. Kolejna rzecz. Tutaj troszeczkę mnie poniosło. Stałam przed tą kurde półką parę minut. Myślałam, gdzie ja go postawię. Po co ja go mam wziąć, bo on mi się tak podobał. I to jest najdroższa rzecz dzisiaj, ponieważ zapłaciłam za niego 64,95, więc no nie powiem, był on drogi. Natomiast to jest pufa schowek. To nie jest zwykła pufka, to jest pufa schowek, ponieważ to się podnosi. I ja go zostawiam, ponieważ ja wymyśliłam. Stałam tam, myślę sobie, gdzie go wciśniesz, bo ja i tak mam już za dużo rzeczy na tym mieszkaniu i raczej staram się teraz iść w stronę minimalizmu, Jak widać, Oliwia wymyśliła, że da to na balkon. I to rzeczywiście się na tym balkonie sprawdzi, ponieważ na balkonie nie ma na czym siedzieć, a ta półka jest idealnie niziutka, nawet na niej tam siadłam, sprawdziłam. Nie wiem, czy wy słyszeliście, co zrobiły moje usta. Sprawdziłam ją i bardzo mi się podoba ta funkcja, że ona ma schowek. No i ja też nie ukrywam, że rzeczy tego typu sprawdzają mi się do zdjęć, ponieważ ja mogę sobie taką półkę położyć i na przykład na niej położyć jakąś rzecz i to sfotografować i to wygląda ładnie, estetycznie i w ogóle mega instagramowo. No i tak jak obiecano, półka się otwiera. No i jak widzicie, mam tutaj matching do mojego fotela, który jest z West Winga, także powiedzmy, że staram się utrzymywać w tym samym klimacie, ale nie będę Was oszukiwać, to mieszkanie nie ma jednego stylu. Może zrobię Wam kiedyś taki zaktualizowany house tour, ale w tym mieszkaniu jest po prostu moja dusza. Otaczam się przedmiotami, które naprawdę kocham, które są estetycznie tak totalnie pode mnie. Jest tutaj może bałagan tych stylów, ale ja się tutaj tak dobrze czuję. Otacza mnie tyle roślin i naprawdę lubię mieszkać w tym mieszkaniu. Kolejna rzecz, którą mi poleciliście, to jest taki zestawik akcesoriów do kuchni i w ogóle on ma fajny design, bo jest taki w takie białe kropeczki. No wygląda to naprawdę ładnie. Myślę, że sprawdzi się w różnych kuchniach, takich bardziej i mniej stylowych, <laughs> że tak powiem. No mi się to podoba. Mi się po prostu ten design podoba i chyba to było dosyć tanie. 14,95. No takie rzeczy się przydają, wiecie, tu na patelnię, tu coś przerzucić. Fajne. Fajne. Ja głoduję. <laughs> Jestem po prostu głodna. Także <coughs> aż się dławię własną śliną, już nie mogę mówić, bo tak bardzo już chcę tego spróbować. Ja kocham słodycze, ja kocham różnego rodzaju chipsy, nie chipsy. Ja kocham takie rzeczy i ja nie będę oszukiwać. Z waszego polecenia kupiłam kukurydzę prażoną. Nigdy takiego czegoś nie jadłam chyba. Spróbujemy. Wygląda to tak, kurczę, że chyba bym tego nie kupiła sama, bez waszego polecenia. O, jest! Kukurydza prażona, 150 gramów, 3,69. Okej. Dajcie znać, czy chcecie jakieś nowe testy jedzenia, na przykład jakichś gotowców czy coś, bo dawno tego nie było, także nie wiem, czy chcecie coś takiego, ale mi ślinka cieknie. Nie wiem, czy chcecie coś takiego widzieć na moim kanale, ale jeżeli tak, to proszę skomentować. O kurde, to jest strasznie słone. Wiecie, co mi to przypomina? Coś mi to przypomina. Po prostu kukurydza w dużej ilości soli. Gdyby to było w jakiejś posypce, na przykład paprykowej, to by było super. Ale ja nie solę za bardzo niczego. Takie mam przyzwyczajenie z domu, także dziękuję Ci, mamo, że tak zrobiłaś i nigdy niczego nie soliłaś. I to jest dla mnie zdecydowanie zbyt słone. Tamto żarcie mi nie posmakowało, ale kolejna osoba poleciła mi krakersy o smaku serowym. A Oliwia od około pół roku jest mega fanką sera. Bajka chyba też już teraz jest bajka, tak.
To bojkot też jest słonką sera. Kolejna osoba poleciła mi te krakersy serowe, no to wygląda smakowicie. Tylko najpierw Wam powiem, ile kosztowały. Treat Tricker? Tak, to to. 5,29, więc wcale nie tak mało. Ile tutaj mamy gramów? 150? No dobra. O! Ale one pachną serowo! O kurde, i to tak mega, mega mocno! Tak wyglądają w środeczku. Dobra, bo już nie wytrzymam. Krakersy w posypce serowej. Mocno serowej. Mam wrażenie, że one są troszeczkę odrobinkę słodkie, odrobinkę słone. No zajebiste, serio. Mega, mega, mega dobre. Polecam, wypróbujcie to. Ostatnią rzecz do jedzenia zostawiam na później. Za 5,49 kupicie opakowanie chusteczek mokrych dla zwierząt. No nie będę ukrywać, uwielbiam ten produkt. Gdybym miała zrobić w ogóle jakichś takich swoich ulubieńców z Action. By the way, może to jest pomysł na film? Także komentujcie i dajcie znać, czy ulubieńcy z Action to w ogóle jest fajny pomysł. Uwielbiam te chusteczki, używam ich szczególnie kiedy jest jakaś deszczowa pogoda, kiedy jest pogoda, że po prostu bajka wraca z brudnymi łapkami. Idealnie sprawdzają się te chusteczki. Także no, mogę Wam polecić, wiem, że to nie jest najlepsze dla środowiska. Powiem Wam tylko, że nie używam ich dużo, tylko w naprawdę potrzebnych sytuacjach, tylko w potrzebnych momentach. Dobra, nieważne, fajny produkt, no i po prostu sprawdza się, no, zajebiście się sprawdza. Polecaliście mi też dużo artykułów do włosów oraz dużo artykułów kosmetycznych. No i jednym z nich były spinki do włosów. Ja kupiłam je w dwóch wariantach i te kosztowały 4,59, tak? Tak, tak? Czy to tyle? Chyba kosztowały po 4,50. Ciężko mi to znaleźć na Paragonie, bo nie ma to takich konkretnych nazw. Natomiast te spinki używam ich naprawdę codziennie praktycznie do biegania, przy treningach, no bardzo często. Właśnie do grzywki mi się idealnie sprawdzają. A takich spinek używałam kiedyś i wydaje mi się, że to może być mega cute, jak ja do tego wrócę i zacznę sobie spinać po prostu tutaj włosy. Myślę, że to wyjdzie fajnie. Także no słuchajcie, tanizna, no naprawdę tanizna, jak za tyle sztuk. Ostatnio byłam w Rossmannie i nie chcę Was okłamać, ale za taką cenę dostałabym może 3 sztuki w Rossmannie. Także no polecanko, kurde, po co przepłacać? Na pewno będę tego używać. Obydwu. Dobra, ja obstawiam, że to kosztowało około 4 zł, 3, 4, 3,50 i to jest polecajka od Was. To jest w ogóle super, nie słyszałam o czymś takim nigdy wcześniej. Jest to taki multi-cleaning brush, który prezentuje się w ten sposób. I jak widzicie, tutaj mamy sposoby na używanie tego. Tym możemy czyścić sobie na przykład AirPodsy, wiecie, w tych takich niefajnych miejscach. Telefon, komputer, jakby tutaj też klawiaturę w takich mega małych przestrzeniach, gdzie włazi nam ten kurz i to jest po prostu irytujące. No, także to wygląda tak.
Mamy tutaj różne końcóweczki. Myślę, że fajny gadżecik do czyszczenia właśnie naprawdę takich już małych przestrzeni, do których ciężko się dostać. Chowam do szuflady i na pewno będę używać czasami. 9,95 za taki zestawik. I jest to, słuchajcie, wasze polecenie. Jest to karafka z filtrem. Tylko niedokładnie wiem, tutaj jest napisane dzbanek z filtrem i 4 sztuki kubków do picia. Ja nie ukrywam, ja Wam to pokazuję, że takie coś po prostu tutaj jest. Mamy tutaj właśnie taką karafkę, która ma filtr i mamy tutaj kubki do tego. Fajny zestaw, jeżeli ktoś chodzi na pikniki, jeżeli ktoś biwakuje i po prostu jeździ na różne wyprawy, na przykład kamperowe. No mega fajne, bo to się po prostu fajnie ze sobą składa. Tylko po co jest ten filtr? W sensie, co to jest za filtr i przed czym on chroni? A, tutaj jest narysowane, okej, że możemy sobie tam włożyć na przykład cytryny i one nie będą w całej tej karawce, tylko w tym filtrze. Także no powiedzmy, że to jest filtr. To jest bardziej taka siatka, która coś tam zatrzyma. Fajny gadżet. Nie dla mnie, bo ja tego nie będę wykorzystywać, bo jestem aspołeczna i nie chodzę z ludźmi. <laughs> Żartuję, żartuję, żartuję. Nie chodzę po prostu za często na pikniki, biwaki i tak dalej, także bez sensu jest mi coś takiego zostawiać, ale komunikuję, że coś takiego jest, no i wydaje mi się, że jest naprawdę stosunkowo tanie. 10,55 to cena za ten oto zeszyt i w sumie raczej też go zwrócę, chociaż kurde nie wiem, czy go zwrócę, bo mi się takie zeszyty czasem przydają, ale chyba nie na tyle często, żebym go zostawiła. Nie wiem, zastanowię się, ale to była polecajka od Was, że po prostu te zeszyty na kółkach z Action są spoko. No powiem Wam, że estetycznie wygląda ładnie, on jest tutaj prześwitujący, rzadko się spotykam z tym, żeby okładka zeszytu była taka prześwitująca, jest to ciekawe. Jest on bardzo miękki, także jak dla mnie osobiście to jest plus, no i jest na kółkach, więc możemy sobie zakładać te strony. Fajnie, ale nie sądzę, żeby to było jakoś super tanie. 4,65 za takie oto pisaczki i powiem Wam, że ja takich pisaków używam do różnych rzeczy i denerwuje mnie często, że nie mam właśnie dobrego czarnego pisaka, także jak za taką cenę to przeżyję. Przeżyję. No i są tutaj 3 sztuki, także zobaczymy, jak one się sprawdzą. Nie chcę stąd strącać bajki, więc możemy to spróbować na paragonie. Pierwszy mamy taki średnio gruby. Uuu, mocna czerń, mocna czerń. Drugi mamy jeszcze grubszy. Okej, czerń jest ponownie mocna. Czy są to pisaki z zarąbistej jakości? Nie. Czy mi wystarczą? Tak. Tutaj mamy po prostu jeden cieńszy, jeden grubszy i jeden taki już najgrubszy. On ma taki, zobaczcie, bardzo już powiedzmy gruby, ten nie wiem, rysik, jak to określić w ogóle, czemu on jest jakiś biały po bokach? No nie wiem, nie sądzę, że te pisaki jakoś długo przetrwają, tak szczerze, także zamykajcie sobie je szczelnie. Dobrze, przyszedł czas na kolejne żarcie. I tutaj mamy jakieś precelki, które są z jalapeno. I to nie jest wasza polecajka, to jest znalezisko Oliwii. 4,65.
Pachną całkiem smakowicie. A, bo to są te precle, te takie, co są takie duże i słodkie. To są takie precle. Ale tu jest jalapeno, więc jest trochę pikantne. Jakbym jadła zwykłego precla i na samym końcu czuła coś ostrego. Ja lubię, jak to jest w posypce, tak jak bardziej były te krakersy serowe. Tu już bardziej poczułam jakąś posypkę. No kurde, dobre. Dobre. Delikatnie słodkie. No mega smaczne. Wasze polecenie to była taka rękawica na głowę za 5,95. Jest to, słuchajcie, taki turban po prostu, w który sobie możecie owinąć włosy. Był też w kolorze różowym. Ja osobiście polecam coś takiego, kiedy nakładacie sobie maski na włosy, kiedy nakładacie sobie oleje na włosy i robicie olejowanie, to wtedy zawinięcie włosów w taki turban daje Wam po prostu takie bezpieczeństwo i chyba tak mi się wydaje, że to jest jakby korzystne dla tych włosów, bo one się tam, nie wiem, są tam wszystkie ze sobą zebrane i ponoć to jest spoko dla naszych włosów, także pod tym kątem fajnie, no i kosztuje piątkę, także jeżeli ktoś lubi takie włosowe sprawy, to czemu nie? 7 sztuk chusteczek do prania, 6,68. Są to chusteczki do białych rzeczy. Pierwszy raz z czymś takim się spotykam, ponieważ znam takie chusteczki, które się wkłada do kolorowego prania. Pomagają, żeby to pranie nie farbowało między sobą i jakby pochłaniają te kolory, ale pierwszy raz spotkałam się z takimi chusteczkami do prania białego. Ponoć mają też wybielać to pranie i właśnie utrzymywać te plam się pozbywać i też te kolory i coś tam, coś tam. Ponoć ma być to fajne. Wy też o tym pisaliście, więc sprawdzę. Ja akurat co do prania to takie rzeczy lubię dodawać i kupiłam też jeszcze coś lepszego. Ponieważ kupiłam dwa zapachy do mojego prania i to są po prostu takie preparaty, które dolewa się do pojemnika, gdzie wlewamy płyn do płukania i po prostu to pranie ma nam ładniej pachnieć, więc jak ja to zobaczyłam, to mówię, no kurde, muszę to kupić i okazało się, że Wy też o tym pisaliście. To jest w ogóle super sprawa, jeżeli to będzie działało i jeżeli to pranie rzeczywiście będzie ładniej pachniało, to ja będę po prostu w siódmym niebie, bo ja uwielbiam, jak pranie ładnie pachnie. Także kupiłam z dwóch firm, w dwóch wersjach. Perfumy do prania 250 ml, to jest chyba to, tak. 8,99. No i powiem Wam, czy ładnie pachną. Był w ogóle ostatni zapach ten. I to pachnie po prostu jak takie, jak sobie wyobrażacie, takie ładnie pachnące pranie, bez żadnych jakichś dodatków owocowych czy coś, tylko po prostu jak macie na przykład świeczki o zapachu prania, to jest właśnie taki zapach i było ostatnie opakowanie właśnie tego, więc stwierdziłam, że kurde, chyba ludziom się sprawdza, <laughs> skoro jest tego tak mało. A z drugiej firmy, nieco droższe, ale też jest tutaj 400 ml zamiast 250, 11,69 i tutaj już mamy właśnie inny zapach, bardziej słodki na pewno, kwiatowy zdecydowanie, borówkowy też ponoć, no może odrobinę, bardzo ładnie pachnie w każdym razie i wzięłam, żeby spróbować. Ponoć ma starczyć na 20 prań, zobaczymy. No mówię Wam, obserwujcie mnie na Instagramie, ponieważ ja właśnie tam dzielę się takimi informacjami oraz w moich weekly vlogach na YouTubie. Dobra, kolejne pisaki z Waszego polecenia. I słuchajcie, pokazywałam Wam w Action, że są, ale okazało się, że Wy polecaliście mi inne pisaki. One są na bazie alkoholu. To pewnie dlatego. <laughs> Żartuję. 3,95. Ej, no bez kitu. 3,95. Ja ostatnio przy tym moim rysowaniu, malowaniu stwierdziłam, że fajnie by było mieć pisaki, takie właśnie, które są takie wodne, jak się czasem ogląda takie satysfakcjonujące filmiki, więc kupiłam te pisaki i stwierdziłam, że spróbuję, ale nie ukrywam, to jest produkt, który mi nie jest w ogóle potrzebny, ale ja to kupiłam na potrzeby tego odcinka. Spróbujmy, spróbujmy. Tak, to są te pisaki, które się tak rozpływają. Tak właśnie robią. Kolejna rzecz, którą mi poleciliście, to wkłady chłodzące, które już wiem, że zwrócę, bo nie jest mi to w ogóle do niczego potrzebne. Natomiast są to takie wkłady, które Wy możecie sobie wziąć na przykład na piknik i włożyć je do butelek i włożyć je gdzie tylko chcecie i one będą wcześniej zamrożone przez Was w zamrażarce i one będą Wam ochładzać te produkty i to będzie wow, niesamowite, że te produkty, <laughs> które będą ochładzać, będą chłodne. Dobra, zwracam to, ok? Powiem Wam, ile to kosztuje, ale mi to nie jest w ogóle do niczego potrzebne. Ja Wam tego nie polecam, ponieważ uważam, że jest to totalnie zbędne. Wkłady chłodzące 3,69. Żarówka wisząca ze sznurkiem ciepła biel 6,99. No słuchajcie, 6,99 za żarówkę, a my ostatnio kminiliśmy, co zrobić, żeby światło było na balkonie. Bo nie mamy tam gniazdka, w sensie nie mamy, mówię, mamy, mam, nie mieszkamy razem. Natomiast kminiliśmy po prostu, co zrobić, żeby na tym balkonie mieć światło, no nie? No i to jest właśnie to. To jest rozwiązanie naszych problemów, ponieważ to jest żarówka, która jest na baterię i możemy sobie ją powiesić. Tak jak widzicie, tutaj ci ludkowie po prostu sobie siedzą i mają światło i jest super, bo to jest na baterię, więc powieszę to po prostu. I mogę sobie też do tego dokupić jakiś klosz, no nie? Za 19,95. Tak ja się dalej nabieram na te świeczki z Action, ale ta pachnie jak trawa cytrynowa. I naprawdę pachnie bardzo mocno cytrynowo, ale pachnie ładnie. <laughs> I stwierdziłam, że po prostu dam ją sobie właśnie na balkon, bo na balkonie też mam świecę i lubimy sobie tam odpalać te świeczki, sobie tam chillować, leżeć na kocyku i po prostu mamy fajny vibe. I w ogóle bardzo podoba mi się jej design. Szczerze mówiąc, wydaje mi się, że jest to jedna z najładniejszych świeczek z Action. Wygląda bardzo ładnie, bardzo dostojnie i powiedziałabym, że nawet trochę w takim stylu vintage. Ma fajny otworek, proszę bardzo. Mamy tutaj bardzo ładny słoiczek ze świeczką. No i sprawdzimy, czy pachnie, bo takiej jeszcze nie miałam. To jest jakaś inna, powiedzmy, firma, inna produkcja. Może jest też inna świeczka w środku i będzie pachnieć.
Ponieważ ja uważam, że świeczki z Action nie pachną. Ale to przez to, że zaznałam zapachu świeczek z jest Bath and Body Works i The Body Shop. To jest The Body Shop, tak myślę. Stamtąd, gdzie są te kultowe świeczki, one pachną tak, że to jest dla mnie niesamowite. Naprawdę tak mocno pachną te świeczki i tak cudownie, bardzo polecam. Najlepsze świeczki ever, jakie kiedykolwiek używałam. Ostatnia rzecz na dzisiaj to jest róż. Róż, który już kiedyś testowałam, ale on był wtedy dla mnie właśnie jakiś słaby. Także przetestujemy go jeszcze raz. Jest on w kolorze 164 Dusty Rose i zapłaciłam za niego, uwaga, 4,95. Wygląda on bardzo ładnie. On jest bardzo miękki. Powiedziałabym, że taka struktura takich starych cieni. Takich, w sensie takich, co były produkowane kiedyś. Idę po pędzelek. Spróbowałam go sobie na tym policzku i powiem Wam, że on ma naprawdę dobrą pigmentację. Patrzcie tu. Zamoczę sobie troszeczkę. On naprawdę się ładnie rozkłada. I wygląda bardzo ładnie. Miałam już wcześniej nałożony róż, ale teraz jest go znacznie <laughs> więcej. No kurde, fajny. No jak za piątkę to jak najbardziej. Uważam, że spoko. No opakowanie nie rajcuje i nie jest zbyt ładne, ale róż wygląda dobrze. To by było na tyle. <laughs> Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca, jeszcze z moim dziwnym humorem dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, tak jak zwykle. Zapraszam na Insta, zapraszam do subskrybowania. Buziaki, trzymajcie się i do następnego. Bye!